Co się stało jeszcze na rynku dzienników, to poza tym, że ta sprzedaż spada, ale to jak widać spada, no nie spadła jakoś tylko w zeszłym roku, tylko spada tak naprawdę od lat. To co istotne, Polska ograniczyła swoje wydania regionalne i w zasadzie w tej chwili została tylko poza tytułami, które weszły w skład projektu Polska z dawnych dzienników regionalnych, w zasadzie z nowych dodatków została tylko Polska Metropolia Warszawska. Wszystkie inne regionalne wydania zostały zlikwidowane w zeszłym roku. Doszło również do połączenia Gazety Prawnej i Dziennika, co no być może spowoduje tutaj jakąś poprawę w zakresie wyników tego tytułu. Natomiast no jak widać, dziennik od momentu startu no raczej notuje generalnie spadki i no być może uda się to zahamować po połączeniu z Gazetą Prawną, bo od momentu połączenia no widać jakiś tam wzrost, natomiast ta sprzedaż dziennika i Gazety Prawnej jako jednego tytułu jest i tak mniejsza niż sprzedaż samego dziennika jeszcze parę miesięcy wcześniej. Jeśli chodzi o zmiany w udziałach w wydatkach na wydawnictwa poszczególne, to no sporo stosunkowo straciła Agora, tak jak już wspomniałem, przede wszystkim z uwagi na Gazetę Wyborczą, sporo też stracił Axel. Wydaje się, że obronił się Bauer i Grüner, gdzie te spadki są bardzo, bardzo małe. Natomiast jeśli chodzi o pozycję segmentów pod względem sprzedaży oraz czytelnictwa w stosunku do wpływów reklamowych, to to wygląda o tyle ciekawie, że segmenty, które generują stosunkowo niskie sprzedaże, tak jak chociażby tygodniki opinii, są liderem pod względem przychodów reklamowych. Natomiast te segmenty, które no sprzedają bardzo dużo egzemplarzy, mają wysokie czytelnictwo, jako cały segment, no niekoniecznie, tak jak na przykład tygodniki poradnicze, czy miesięczniki, czy szczególnie magazyny Yellow. Wysokie przychody generują również TV Guidy, mimo że te przychody nie są proporcjonalne do, jak widać, najwyższej sprzedaży. To jest segment, który sprzedaje 383 miliony egzemplarzy w ciągu roku, więc jest to ogromna liczba. Co można zaobserwować jeszcze w prasie? Zyskują magazyny luksusowe, magazyny People oraz segment Yellow. Tracą zdecydowanie przede wszystkim tygodniki opinii oraz tygodniki poradnikowe. Tygodniki opinii ze sprzedaży przed latami rzędu 200 tysięcy, no w tej chwili sprzedają w okolicach 100 tysięcy, to jest spadek gigantyczny. Natomiast jak widać, no cały czas są w stanie przyciągnąć reklamodawców z uwagi na ciekawą grupę docelową.
Podsumowując prasę, to tak jak wspomniałem, ten spadek wydatków był w prasie stosunkowo największy. Przede wszystkim dotyczy to dzienników, w których wydaje się czytelnicy odpływają po części do internetu. To samo dzieje się z wydatkami. Jeśli chodzi o radio, to jest medium, które wydaje się, że troszeczkę lepiej obroniło się w trakcie kryzysu. Co prawda widać również spadek wydatków w monitoringu, natomiast jest on 2%, więc nie jest to znacznie więcej jak generalnie cały rynek. Natomiast w radiu nie było aż tak dużego postępu rabatów, ofert dodatkowych w trakcie zeszłego roku, więc ten spadek realny jest oczywiście większy, ale nie jest tak duży jak chociażby w prasie. Jeśli chodzi o udziały wydatków, to tutaj zmieniła się kolejność, dlatego że od lat Eurozet był liderem pod względem przychodów reklamowych, natomiast w zeszłym roku przeskoczył Eurozet, przeskoczyła grupa RMF i w tym momencie no, mieli wzrost ponad 10%, więc w tym momencie są liderem. Bardzo mocno straciło również Polskie Radio, bo jak widać na danych cennikowych to jest 17%. Nie jest to związane ze spadkiem słuchalności, dlatego że jak widać kanały Polskiego Radia raczej zyskały w zeszłym roku niż straciły. Natomiast no, widocznie nie była do końca dostosowana do czasów kryzysowych oferta reklamowa. Bardzo mocno z kolei zyskał RMF i pogłębił dystans dzielący go z Zetką. W tej chwili RMF jest na poziomie 30, udział jest na poziomie 32-33%. Podsumowując, radio wydaje się stosunkowo lepiej zniosło kryzys. RMF zdecydowanym liderem pod względem słuchalności, pod względem przychodów reklamowych. Myślę, że mówiąc też o RMF-ie, no istotne jest, że w tej chwili jest to grupa, w której skład wchodzi wydawnictwo Bauer, RMF i Interia, więc siła, pozycja na rynku również dzięki temu w pewien sposób urosła. Outdoor to jest drugie po prasie medium, które straciło najwięcej. Według danych z IGRZ-u, czyli danych realnych raportowanych przez dostawców outdoorowych, ten spadek to jest aż 14%, mimo że tu znów na danych monitoringowych ten spadek jest bardzo, bardzo niewielki. Zyskał, jeśli chodzi o udziały AMS, Największe straty odniósł Ströer. AMS pozostaje liderem pod względem przychodów. Na drugim miejscu ze stratą, jak wspomniałem, Ströer, następnie Cityboard, News Outdoor, Clear Channel. Ta piątka dostawców generuje aż 85% w przychodach całego rynku reklamy outdoorowej. Także są to główni, główni gracze. Od lat już mamy tendencję pokazującą zmiany w udziałach poszczególnych nośników i również tak się zadziało w 2009 roku. Od lat demontowane są tablice te gorszej jakości 12 metrów kwadratowych, natomiast coraz więcej pojawia się nośników lepszych jakościowo, takich jak frontlighty 6x3, które w tej chwili są takim w zasadzie standardem, ale także backlighty, które zresztą jak widać odrobinę urosły w zeszłym roku. Myślę, że przyczyną też problemów outdooru w zeszłym roku było to, że z kolei w roku 2008, ponieważ popyt przewyższał podaż, jeśli chodzi o ilość tablic na rynku dostępnych dla reklamodawców, dostawcy dostawiali, że tak powiem, nośniki no, w bardzo dużej ilości, wręcz na życzenie klienta. Jak dla jakiegoś klienta brakowało, to zaraz pojawiały się kolejne, kolejne tablice. Żeby utrzymać te nośniki, żeby sprzedać tą powierzchnię, ceny musiały znacznie spaść w zeszłym roku. I to myślę było jedną z głównych przyczyn problemów outdooru. Jeśli chodzi o wiodące formaty, to tak jak wspomniałem, w tej chwili takim wiodącym, najbardziej standardowym formatem jest frontlight 6x3. Tracą natomiast zdecydowanie te nośniki gorszej jakości 12-metrowe. W zeszłym roku straciło większość, natomiast no, co istotne też zyskały na przykład backlighty, które są no, dość drogimi nośnikami, jednak no, mimo to w zeszłym roku nastąpił wzrost. Tak jak wspomniałem, outdoor jest tym drugim medium, które straciło na kryzysie stosunkowo najwięcej. Myślę, że warto podkreślić, że coraz popularniejsze staje się nowe medium, które my zaliczamy do outdooru. To jest ta, mówimy o tym jako telewizja outdoorowa, czy też digital signage. IGRZ podsumował liczbę nośników zaliczanych do tej kategorii aż na 13 tysięcy. Więc tych nośników jest bardzo dużo, natomiast my na razie nie obserwujemy dużego zainteresowania reklamodawców tym segmentem, mimo że tych ofert, tych nośników jest w tej chwili bardzo, bardzo dużo i wydaje się, że no jest to jakiś krok w kierunku no, bardziej nowoczesnych form outdoorowych, no bo to są monitory, na których można wyświetlać spoty, coś więcej niż tylko nieruchomy obraz.
Jeśli chodzi o internet, to od lat mamy do czynienia ze wzrostami liczby internautów. W tej chwili według danych Megapanelu, czyli internauci powyżej 7 roku życia, mamy w tej chwili ponad 17 milionów osób, które korzystają z internetu. Te wzrosty liczby internautów już nie są tak duże jak w latach poprzednich, ten rynek staje się coraz bardziej nasycony, natomiast no niewątpliwie cały czas mamy do czynienia ze wzrostem liczby internautów.